Czytanie z Księgi Mądrości. Któż z ludzi rozezna zamysł Boży, albo któż pojmie wolę Pana? Nieśmiałe są myśli śmiertelników i przewidywania nasze zawodne, bo śmiertelne ciało przygniata duszę i ziemski przybytek obciąża lotny umysł. Mozolnie odkrywamy rzeczy tej ziemi, z trudem znajdujemy, co mamy pod ręką, a któż wyśledzi to, co jest w niebie? Któż poznał Twój zamysł, gdybyś nie dał mądrości, nie zesłał z wysoka Świętego Ducha swego? I tak ścieżki mieszkańców ziemi stały się proste, a ludzie poznali, co Tobie przyjemne, a wybawiła ich mądrość. Oto Słowo Boże.
Panie, Ty zawsze byłeś nam ucieczką. Panie, Ty zawsze obracasz w proch człowieka i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy, bo 1000 lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Panie, Ty zawsze porywasz ich, stają się niby sen poranny, jak trawa, która rośnie, rankiem zielona i kwitnąca, wieczorem więdnie i usycha. Panie, Ty zawsze naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał, bądź litościwy dla sług Twoich.
Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie z nami i wspieraj pracę rąk naszych, dzieło rąk naszych wspieraj.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filemona. Najdroższy, jako stary Paweł, a teraz jeszcze więzień Chrystusa Jezusa, proszę Cię za moim dzieckiem, za tym, którego zrodziłem w kajdanach, za Onezymem. Jego Ci odsyłam, Ty zaś jego, to jest serce moje, przyjmij do domu. Zamierzałem go trzymać przy sobie, aby zamiast Ciebie oddawał mi usługi w kajdanach noszonych dla Ewangelii. Jednakże postanowiłem nie uczynić niczego bez Twojej zgody, aby dobry Twój czyn był nie jakby z musu, ale z dobrej woli. Może bowiem po to oddalił się od Ciebie na krótki czas, abyś go odebrał na zawsze, już nie jako niewolnika, lecz więcej niż niewolnika, jako brata umiłowanego. Takim jest on zwłaszcza dla mnie, ileż bardziej dla Ciebie zarówno w doczesności, jak w Panu. Jeśli więc się poczuwasz do łączności ze mną, przyjmij go jak mnie. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja.
Okaż Twojemu słudze światłość Twojego oblicza i naucz mnie Twoich ustaw. Alleluja, Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły za Jezusem. On zwrócił się i rzekł do nich: Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby go wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jeszcze jest daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Kochani, gdy czytamy Pismo Święte, to zawsze jest ważne, żebyśmy czytali je całościowo, czyli są fragmenty w Piśmie Świętym, które pozornie się wykluczają. I wtedy nie należy patrzeć, że wybieram albo to, albo to, tylko one razem tworzą to, co Pan Jezus mówi. I raz Pan Jezus mówi, że mam już drugie przykazanie jest kochaj bliźniego jak siebie samego. Czyli mam kochać siebie i drugiego człowieka, mojego bliźniego. Kto jest tym moim bliźnim? To przede wszystkim mąż, żona, dzieci. Ci, z którymi mieszkam, ci, którzy mnie otaczają, z którymi pracuję. Kochaj, drugie przykazanie po miłości Boga jest przykazanie miłości drugiego człowieka, jak siebie samego. A dzisiaj czytamy, kto nie ma w nienawiści żony, matki, dzieci, braci, sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Więc nie chodzi o nienawiść, a jak później Pan Jezus pokazuje, chodzi o wolność.
O wolność, że mam się wyrzec wszystkiego, żeby kochać, żeby być zdolnym do wzięcia swojego krzyża. I o ten krzyż chodzi, żebym był w stanie wziąć swój krzyż. Bo jeżeli będę zdeterminowany człowiekiem, drugim człowiekiem, nawet tym ukochanym i najbliższym, to w pewnym momencie może on mi stanąć na drodze, żeby nie pełnić woli Bożej. A to, co ma być najważniejsze w naszym życiu, to robić to, co mówi Pan Jezus. I to będzie zawsze większą miłością wobec bliźniego. Większą niż to, co mi się wydaje, że jest miłością. Gdzie zatrzymujemy się na uczuciach, na doznaniach, na słowach tymczasowych, a Bóg nie chce słowa tymczasowego, tylko słowa, które prowadzi nas do nieba. Chce, żebyśmy tak siebie traktowali, abyśmy byli dla siebie pomocą do zbawienia. Abyśmy w końcu mogli stanąć przed Bogiem razem z naszymi dziećmi, żonami, mamami, ojcami, mężami i tak dalej. Żebyśmy całymi rodzinami byli z Chrystusem w niebie. Chciałbym się zatrzymać w tej całej Ewangelii na krzyżu, o którym mówi Pan Jezus. On mówi tak: kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swojego krzyża, a idzie za mną. Czyli mowa jest o osobach, które o nas. Tutaj jak jesteśmy. My wszyscy jak tu jesteśmy, chodzimy za Jezusem. Ale możemy chodzić za Jezusem i nie brać swojego krzyża. Dzisiaj bardzo wielu ludzi chodzących do kościoła nie zna odpowiedzi na pytanie, co jest moim krzyżem. Nie wiem, czy tutaj jak jesteśmy, by ciebie zapytać w domu, co jest twoim krzyżem? Czy znasz odpowiedź na to pytanie? A każdy z nas ma swój krzyż. My możemy powiedzieć, że jest krzyż Pana Jezusa. To wiemy, że On jest i znamy drogę krzyżową. Ale Jezus nie mówi o tym, żebyśmy brali Jego krzyż, tylko żebyśmy wzięli swój krzyż. To, że rozważamy drogę krzyżową i patrzymy na krzyż Jezusa, to jest po to, żebyśmy wiedzieli, w jaki sposób mamy wziąć swój krzyż. Ale mam wziąć mój krzyż. I co jest dzisiaj moim krzyżem, który noszę, który mam wziąć?
To oczywiście może być choroba, może być jakiś trud, może być coś, że straciłem pracę. Natomiast największym krzyżem w naszym życiu są osoby. Tak jak dla Pana Jezusa największym krzyżem były osoby dookoła Niego. To w końcu ludzie krzyczeli precz. I to oni byli tym krzyżem. Na czym ten krzyż polegał? On polegał na tym, że oni krzyczą precz, a Jezus dalej ich kocha. Miłość jest krzyżem. Tylko do kogo? O co chodzi Bogu z moim krzyżem? Jezus jest podczas Eucharystii w gronie apostołów, tam jest Judasz. Tam są ci, którzy od Niego uciekną za chwilę. I krzyżem jest dalej ich kochać. Krzyżem jest dla Jezusa, że chociaż zawiedli, dalej ich powoływać. Ufać im, że poprowadzą Kościół. To zaufanie do człowieka, który jest obok mnie, a zawodzi, z którym żyję, a który okazuje się, że nie spełnia tego, co obiecał. To troska o zaufanie wobec niego jest moim krzyżem. Mówimy, miłość nie pamięta złego. To jest właśnie krzyż. Bo my wolimy pamiętać o tym, co złe. Pamiętamy o tym, co mąż zrobił złego 20 lat temu. Bardzo wiele żon o tym pamięta. I nawet troszczy się, żeby nie zapomnieć na wszelki wypadek. I to jest właśnie niewzięcie swojego krzyża. A wzięcie krzyża będzie, że ja o tym zapomnę. A co będzie na wszelki wypadek? Na wszelki wypadek będzie Jezus. I to jest to wzięcie krzyża, to jest wycinek tylko naszego życia. To samo dotyczy dzieci, to samo dotyczy osób, z którymi pracujemy, że chcę ufać Chrystusowi i iść, wziąć ten trud, który mam, tak jak On go bierze. Byłoby dobrze, żebyśmy zatrzymali się trochę i zobaczyli, co jest dzisiaj moim krzyżem. Jak przyjdziemy do kościoła za 2 tygodnie, za miesiąc, może się okazać, że krzyżem już jest coś innego. Dzisiaj jest to, że wczoraj była kolacja i na tej kolacji syn czy córka powiedzieli mi coś tragicznego. To, że miałem z kimś spotkanie i zostałem zmiażdżony, obrażony, że ktoś wyciągnął coś, co było parę lat temu i I się tym posługuje, żeby mnie zdeptać. A może krzyżem jest to, że ktoś cię obgadał w pracy i przez tę pracę straciłeś. I teraz strata pracy to nie jest krzyż jeszcze. Znaczy to jeszcze nie jest, przepraszam, wzięcie krzyża. Wzięcie krzyża będzie polegało na tym, że postawisz sobie osobę, która cię zwolniła i powiesz, wiem, że mam ją kochać. I tu jest krzyż. To jest to wzięcie krzyża z mojej strony. Pan Jezus właśnie to bierze na swoje ramiona i z tym idzie. I kiedy mówi, oddal ten kielich, to jest jak ich dalej kochać? Jak tym żyć? Bo to nie chodzi o to, że oddal ode mnie ten kielich, to zmaganie, modlitwa Jezusa, ona nie polega na tym, żeby mnie nie ukrzyżowali. Bo gdyby Pan Jezus chciał być nieukrzyżowany, to po prostu z ogrodu oliwnego wyszedłby. I tyle. Wyszedłby przed Judaszem. A tu chodzi o przyjęcie Judasza. Że on przychodzi, pocałuje, w ten sposób zdradzi, a ja nie ucieknę od miłości wobec niego. Wobec osób, które są dookoła nas i które nas niszczą. To nie jest pochwalanie grzechu, wzięcie krzyża, ale to jest moje serce, w którym nie będzie nienawiści. Kochani, jeżeli będziemy wiedzieli, czym jest nasz krzyż, to nasze przychodzenie do Kościoła w niedzielę i w każdy inny dzień, nasze przyjmowanie Komunii Świętej będzie za każdym razem z tym krzyżem związane. Bo będziemy przychodzili do Kościoła i mówili: Boże, naucz mnie kochać. Daj mi wziąć mój krzyż. Mam taki tydzień, że kłócę się codziennie z mężem. I nie umiem inaczej. Panie, pomóż mi nieść ten krzyż, abym kochała, abym kochał. Jest początek roku, dzieci wytrącają z równowagi, bo organizacja tych wszystkich rzeczy, spięcie, jestem nerwowy i Boże, nie umiem kochać. Coś się dzieje takiego we mnie, że po prostu nie chcę być taki. Miłość cierpliwa jest, jest łagodna, nie ma tego we mnie. Proszę Cię, pomóż mi nieść ten krzyż, żebym zachował łagodność i cierpliwość. I w tym momencie zobaczcie, że przychodzimy do ukrzyżowanego, do Pana Jezusa z zupełnie inną kondycją serca, bo mówimy: Panie, pomóż mi nieść. Jeżeli nie mamy świadomości, co jest moim krzyżem, możemy się skupić wtedy na krzyżu Jezusa i że to o to by chodziło. I wtedy nasza wiara staje się bardziej rytualna, bo nie odnosi się do mnie. Co jest moim krzyżem? Kto nie nosi swojego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem.
Swojego krzyża, nie krzyża Jezusowego. Krzyż Pana Jezusa był związany ze zbawieniem świata. My nie jesteśmy zbawicielami świata. Ale mamy dosyć ma dzień swojej biedy. Mamy swój krzyż codzienności. Co więcej, jutro może być coś nowego, kolejnego. A to, z czym się zmagam od wczoraj albo od tygodnia, ustaje. I przychodzi nowa rzecz. I znowu kolejna. I przychodzę do Jezusa i mówię: Boże, znowu się zmagam, znowu nie umiem, rozpamiętuję zło, cieszę się z niesprawiedliwości, że komuś coś się przytrafiło, a to nie jest miłość. Miłość, krzyż jest, podjęcie krzyża to jest miłość w naszym życiu. Miłość trudna, bo jeszcze jest też miłość, która nie wymaga, momenty miłości, które nie wymagają krzyża. Jak macie dobrą rozmowę w domu i wszyscy są zgodni, to też jest miłość. Tylko akurat jest taki czas, że przychodzi to lekko. Nie mamy w tym ukrzyżowania. Ale zmienia się okoliczność, już jest o coś spór i kochaj dalej, przekraczaj siebie. Zachęcam, żeby ta Ewangelia jakoś nas tak określiła przed Bogiem, że przychodzimy do Jezusa, bo mamy przychodzić do Jezusa z naszym krzyżem. Pomóż mi go nieść. Żeby określiła nas, że ja wiem, co dzisiaj jest moim zmaganiem. Wiem, co dzisiaj jest moim krzyżem, co mnie przekracza, gdzie nie umiem kochać, nie umiem tego wziąć i mieć pokój w sercu, bo jestem do czegoś za bardzo przywiązany. I Pan Jezus chce mnie od tego uwolnić, przywrócić pokój. To jest to weź swój krzyż, nieś go z nim. Amen. Wysłuchaliśmy teraz kazania. Chciałbym Was poprosić, żebyście jeszcze chwilkę się zastanowili nad tym, co usłyszeliście, żeby te treści zeszły do Waszego serca. I jeżeli uważacie, że to był dobry materiał, udostępnijcie go znajomym na swoim profilu na Facebooku czy w innych miejscach na Instagramie. Dajcie link, żeby osoby mogły wejść też na to kazanie, też go posłuchać, jeżeli tylko uważacie, że było wartościowe. Kciuk w górę, to też promuje film, napiszcie komentarz, jak tylko skończy się transmisja i koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Subskrybujcie go naciskając dzwoneczek, to wszystko jest tutaj poniżej, można to zrobić. No i za każdym razem prosimy Was też o wsparcie, bo transmisje się odbywają tylko dzięki Waszemu wsparciu. To Wasze wsparcie powoduje, że utrzymujemy etaty, osoby, które się tym zajmują i też możemy rozwijać się sprzętowo. Aby nas wesprzeć za pośrednictwem szybkiego przelewu albo kartą, to macie wszystko w opisie tego materiału. Do zobaczenia niebawem. Wysłuchaliśmy teraz kazania. Chciałbym